Ja patrzę przez pryzmat ludzi, którzy wchodzą na rynek nieruchomości, w ogóle na rynek dorosłości i mają dzisiaj wybór wynajęcia nieruchomości, gdzie wiemy, że ostatni rok, kiedy sytuacja po wschodniej stronie naszego kraju spowodowała, że napływ naszych sąsiadów była tak duża, że ceny najmu w Warszawie i nie tylko w Warszawie, bo w większości miast Polski wzrosła o prawie albo ponad 70% wartości. Trudnością dzisiaj na rynku jest to, że klient kupujący ma bardzo dużą presję w podjęciu decyzji, żeby już kupić, bo te nieruchomości zaczęły uciekać znowu.
Dzień dobry drodzy widzowie, witamy w kolejnym wywiadzie w Akademii Nieruchomości. Dzisiaj naszym gościem jest Natalia Drysiak, która jest wieloletnim pośrednikiem i trenerem sprzedaży nieruchomości. Także myślę, że coś nam opowie o tym, jak skutecznie sprzedawać nieruchomości.
Dzień dobry, Krzysztof, i dzień dobry Państwu. Dziękuję serdecznie za zaproszenie. No nie wiem, czy powiem coś ciekawego, ale mam nadzieję, że nieruchomości i sprzedaż nieruchomości to jest tak szeroki, bogaty temat, że można o nim książki pisać. A że już trochę, tak jak wspomniałeś, pracuję w tej branży, no to trochę historii się przewinęło, na podstawie których można się czegoś nauczyć, także dzisiaj z przyjemnością poodpowiadam na Twoje pytania.
Myślę, że zaczniemy od jakiejś ciekawej anegdoty. No i coś czuję, że masz ich w rękawie całe mnóstwo. <laughs>
Anegdot tak, <laughs> zdecydowanie. Szczególnie teraz, kiedy wszedł program Bezpieczny Kredyt 2% i po prostu znowu wrócił czas kolejek klientów ustawiających się przed drzwiami nieruchomości i sprzedających, którzy chętnie podnoszą ceny, nawet kiedy ich nieruchomość nie do końca jest warta tych pieniędzy. Więc to może nie anegdotki, z których możemy się tak równie pośmiać, ale współczuć obecnie klientom kupującym, bo klient kupujący dzisiaj chcący kupić nieruchomość w tym programie, no ma trochę trudność.
No co się dziwić, jak wylali kasę na rynek. Jak ktokolwiek spodziewał się innego obrotu spraw, to niestety, ale trochę się mylił. No, to jest też niesprawiedliwość społeczna moim zdaniem, bo części podwyższamy stopy procentowe, zwiększamy im raty, a drugiej części, która niekoniecznie może chciała w danym czasie być przedsiębiorcza, być samodzielna i kupić nieruchomość, to takim osobom teraz się daje, no dobra, nie kupiliście wtedy, kupcie teraz, my wam dopłacimy kosztem i tak reszty społeczeństwa. Także
Trudno tutaj się wypowiadać w kwestii, czy dobrze, czy niedobrze. No ja jakby trochę czuję się oszukana, bo ja jakby na swój kredyt i na swoje pierwsze nieruchomości musiałam zarobić i ciężko na to pracowałam, z nieba mi to nie spadło. A faktycznie i przez te podnoszenie stóp procentowych raty kredytu też płaciłam przez ostatnie lata większe, a osoby, które no, nie dorobiły się tej zdolności, albo nie chciały, albo nie potrafiły, dzisiaj mają dużo lepszy start, żeby tą nieruchomość kupić, więc pewnie jest to z perspektywy mnie czy ciebie mocna niesprawiedliwość. Natomiast z perspektywy klienta młodego, ja patrzę przez pryzmat ludzi, którzy wchodzą na rynek nieruchomości, w ogóle na rynek dorosłości i mają dzisiaj wybór wynajęcia nieruchomości, gdzie wiemy, że ostatni rok, Kiedy sytuacja po wschodniej stronie naszego kraju spowodowała, że napływ naszych sąsiadów była tak duża, że ceny najmu w Warszawie i nie tylko w Warszawie, bo w większości miast Polski wzrosła o prawie albo ponad 70% wartości, no to najem zaczął być bardzo trudno dostępny z racji kosztów utrzymania dla potencjalnego klienta początkującego tak naprawdę start w życiu dorosłym. No i faktycznie ten kredyt, bezpieczny kredyt 2% powoduje, że ci ludzie mają jakąkolwiek szansę wydostania się ze swoich miejscowości i uderzenia do większych miast po lepsze życie czy po lepszą pracę. Ja też jestem takim przykładem, bo ja w 2008 roku, ja w ogóle pochodzę z Warmii i Mazur i pozdrawiam okolice Elbląga, bo stamtąd jestem i zawsze serduchem jestem z moją małą miejscowością. I faktycznie piękne okolice, tak jest.
Piękne okolice, tak nawiasem mówiąc.
I faktycznie jak dzisiaj sobie porównuję ten start, który miałam kiedyś w 2008 roku do tego obecnego, to dzisiaj przyjeżdżając do Warszawy, za te pierwsze pieniądze, które zarabiałam w nieruchomościach, pewnie bym nawet nie wynajęła mieszkania. Więc naprawdę jest trudno, tak? I jakby z tego punktu widzenia fajnie, że ten kredyt wszedł. Natomiast z punktu gospodarczego, w jakim nasz kraj się znajduje, no to pewnie to nie jest najlepszy moment, żeby taki produkt wprowadzać na rynek. Wiemy, że to jest bardziej produkt przedwyborczy, więc
Dokładnie, tym bardziej, że drodzy widzowie, jakbyście się zapoznali z ustawą, to tam jest jawnie napisane, że w tym roku nie ma limitów, a już w kolejnych są. Czemu jest to spowodowane?
tak, no wiadomo, znaczy wiadomo, że budżet nie jest z gumy i ten budżet musi być ograniczony.
No,
Natomiast warto nadmienić, że chyba to jest jedyny taki produkt dla nas jako konsumentów, jeden z najlepszych, który do tej pory był, bo spełniając te warunki, które tam są, a one nie są wcale takie duże, te warunki, i jakieś mocno ograniczające, tam jest tylko wiek praktycznie i to, że musi to być pierwsza nieruchomość, to ten kredyt sam w sobie jest naprawdę bardzo fajnym produktem i na pewno opłacalnym dla tych młodych osób.
tak, jeżeli porównujemy go do MDM-a czy Rodziny na swoim, które przed laty były wprowadzane, no to tam najgorszym takim dyskwalifikującym, przynajmniej z mojej perspektywy, kiedy ja się decydowałem na pierwsze mieszkanie i nie zdecydowałem się na program Mieszkanie dla Młodych, był fakt, że w mieszkaniu trzeba 5 lat zamieszkiwać pod rygorem zwrotu całego dofinansowania.
Tak. Tu też musimy mieszkać.
Ale tutaj jeżeli się wyprowadzimy po 3 latach czy po 5, to nie zwracamy wstecznie tego dofinansowania, tylko tracimy od momentu, kiedy przestajemy mieszkać, wynajmujemy to mieszkanie, więc jakby to jest ta duża różnica.
Tak, myślę, że w tamtych programach było jeszcze mocne ograniczenie co do wartości ceny z metra kwadratowego i praktycznie warszawskie nieruchomości, one się nie wykwalifikowały do tych tabelek, które były i trzeba było mocno kombinować, żeby się w tym programie złapać.
Tak.
No i dwa, też była tam ograniczona dochody, tak? Trzeba było się wykazać dochodami, one też nie mogły przekraczać jakiegoś tam budżetu, a teraz tak.
Tak. I pula środków, w marcu już nie było budżetu na cały rok, także no też te programy były takie Pokażmy, że coś robimy, żeby za bardzo nic nie zrobić.
No. Także ten produkt jest naprawdę dobry, natomiast chyba nie jest to odpowiedni moment w naszym kraju, żeby go wprowadzać, nie? Bo przy obecnej inflacji, przy obecnych cenach nieruchomości, braku też nieruchomości na rynku, bo ostatnie 2 lata to był czas, gdzie mnóstwo deweloperów wstrzymało się z budową nowych inwestycji, więc jakby ograniczona pula tych nieruchomości, która jest, spowodowała, że po prostu w momencie wejścia tego produktu kredyt 2%, no to automatycznie ceny tych nieruchomości poszły też w górę, co jest dużym utrudnieniem dla klientów.
Tak, nawet na warszawskim naszym rynku widać, że ceny rosną z miesiąca, nawet nie z miesiąca na miesiąc, tylko z tygodnia na tydzień. Widać, że oferty fajnych mieszkań, bo nie mówimy tutaj o takich, które się albo na ten bezpieczny kredyt nie łapią, albo są mocno przeszacowane, tak jak powiedziałaś, czy jakieś tam, tak jak ja się śmieję, że wystarczy rękę wystawić przez okno i można piąteczkę maszyniście zbić, bo są też takie mieszkania, bo to nie chodzi o to, żeby szukać mieszkania taniego, tylko dobrego i taniego względnie. Także takich mieszkań jest naprawdę niewiele.
No to chyba u nas nie stoi w parze, nie? Żeby było tanio i dobrze, to tak nie zawsze stoi w parze. To tak się wyklucza.
Dlatego właśnie o to chodzi, że to musi być względnie w miarę tanie mieszkanie, a nie patrzeć tylko, sortować po najniższych cenach, bo wtedy te piąteczki z maszynistą się.
Znaczy ja myślę, że tutaj nawet nie chodzi o to, bo wiesz co, bo to jest tak, że ja nigdy tego nie określam. Dla mnie nie ma czegoś takiego jak patodeweloperka, bo jak sobie przeanalizujemy, w jakich ludzie warunkach mieszkają i jak chcą mieszkać, bo bardzo często to jest ich wybór, bo nikt cię nie zmusza, żebyś mieszkał blisko torów, albo okazuje się, że osoby, które mieszkają blisko torów, po 2, 3 dniach życia nie słyszą jadącego pociągu. Tak? Ja teraz wracam akurat z dzielnicy Ursus, gdzie sprzedaję nieruchomości i po prostu nad samym budynkiem leci tak nisko samolot, że huczy w mieszkaniu i ja, ponieważ mieszkam w Aninie i tam mam cichutko, to w ogóle no tak aż zaglądam, co tam się dzieje, czy coś mi na głowę nie spadnie, a ludzie, którzy tam mieszkają, mówią, że to jest normalne i oni w ogóle tego nie słyszą i nie reagują, tak? Bo niektórzy nawet mówią, że pokochali samoloty, więc nie oceniam tego, gdzie kto wybiera i chce mieszkać, czy wybiera, gdzie chce mieszkać, ale bardziej patrzę przez pryzmat tego, że trudnością dzisiaj na rynku jest to, że klient kupujący ma bardzo dużą presję w podjęciu decyzji, żeby już kupić, bo te nieruchomości zaczęły uciekać znowu. I nie ma czasu, żeby się zastanowić, nie ma czasu, żeby przeanalizować, czy nas na coś stać, czy remont będzie kosztował tyle, a tyle, czy faktycznie miejsce, w którym kupujemy, będzie dla nas odpowiednie, dla nas, dla naszych bliskich, tak? Czy będziemy mieli daleko do pracy. Nie, my po prostu idziemy i bierzemy co jest, no bo za chwilę nie będzie, tak? I to jest najgorsze dzisiaj na rynku. Ten ostatni okres on spowolnił i faktycznie tych transakcji było mniej, ale to był fajny czas na rynku dla klienta kupującego, bo on mógł sobie powybierać w tych nieruchomościach, mógł się zastanowić, co chce kupić i mógł przeanalizować tę ofertę, która jest dla niego lepsza pod wieloma względami, tak? A dzisiaj znowu wracamy do takiego no, biegu chomika w klatce, tak, na kołowrotku.
Kupuję, kupuję, bo już 2 czy 3 mieszkania sprzątnęli mi sprzed nosa, więc już teraz muszę szybko podjąć decyzję.
Mhm. Tak.
Dokładnie to samo, co wcześniej.
Oczywiście z perspektywy pośrednika super sytuacja, no nie będę ukrywała, kocham takie sytuacje, kiedy klient wchodzi i mówi biorę, tak, no bo bez zastanowienia, no bo tak naprawdę nie ma wyboru. Ale z perspektywy człowieka wiem, że jest to trudne, bo sama też jestem konsumentem i też robię zakupy i też na rynku nieruchomości i też lubię mieć czas, żeby się zastanowić, tak?
Dokładnie. Ja nawet czasem zdarzało się, że odwodziłem ludzi od zakupu mieszkania, jak widziałem, że przyszli po 5 sekundach, dosłownie po 5 sekundach powiedzieli, że okej, biorą, ale państwo się jeszcze nie przeszli po mieszkaniu, no spokojnie, bo po pierwsze i tak wiadomo w takiej sytuacji, że mieszkanie się sprzeda, jak jest taka górka i jest taki hype na rynku, to czy się sprzeda dzisiaj, czy jutro, to i tak się sprzeda. I to miałem o tyle komfort, że to były moje mieszkania i klient mi nie dyszał na kark, że musi sprzedać tu i teraz, bo raz, że chciałem, żeby mieszkania były sprzedane dobrze i odpowiednim osobom, no bo jeżeli ktoś przyjdzie i za rok mi powie, że no bo ja nie chciałem tego mieszkania, pan mnie zmusił do tego, no nie bardzo. A to też fajnie buduje wizerunek, bo bardzo często przychodzą klienci, którzy kupowali od nas coś wcześniej, albo przychodzą ludzie, którzy dostali polecenia od tych ludzi, więc czasem lepiej dać komuś te 5 minut na oddech, szczególnie, że często się zdarza tak, że ktoś przemyśli, biorę, rezerwuję, ok, ja zdejmuję z rynku, powiedzmy, a ktoś się u notariusza powie, że nie przyjdzie. Zdarzały mi się takie sytuacje, że pani nie przyszła na akt, bo spanikowała, bo sobie zdała sprawę, że to nie jest to.
Tak miałeś?
I wpadła w panikę, aż chyba, nie wiem, czy nie chcę skłamać, ale chyba pogotowie ją zabrało, albo że ataku jakiejś paniki dostała właśnie po to, dlatego, że miała przyjść na akt, a nie była do końca pewna.
O nie.
Także no rzeczywiście skrajności nie są nigdy dobre, tak.
Czy to jest to? Trudna, trudna sytuacja, faktycznie. Ja, jeżeli chodzi o takie drastyczne sytuacje, o której ty powiedziałeś, to nie miałam. Miałam sytuację, gdzie klientka na akcie od razu się mnie zapytała, czy znajdę od razu następnego kupca, bo ona sobie przeanalizowała, że jednak to nie ta lokalizacja, ona już nie chce tam mieszkać. Więc faktycznie zanim zamieszkała, to już sprzedawałam dalej. No i to, co ty powiedziałeś, jakby ten wracający klient to jest jakby no wisienka na torcie, tak, że po prostu zrobiliśmy dobrą robotę. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o sprzedaż nieruchomości obecnie, no to też jako pośrednik mogę powiedzieć, że dzisiaj ta trudność też z naszej perspektywy jako pośrednika jest w tym, że musimy rozgraniczyć klienta, który decyduje się, bo wie, czego chce, a między klientami, którzy decydują się, bo się boją, że im ucieknie. Bo faktycznie ostatnie lata, szczególnie no ja dużo to współpracuję z inwestorami na rynku, z fliperami, więc myślę, że i ci klienci faktycznie, to ja pamiętam ten okres, te czasy, gdzie to było taki rok 2017, 18, 19 nawet, gdzie tak naprawdę wystarczyło wysłać do klienta SMS-a i w SMS-ie informację: mam tu i tu nieruchomość, W takim, w takim metrażu, szacuję, że można na tej nieruchomości zarobić tyle i tyle, wystarczy zrobić remont, szacuję, że na remont trzeba będzie wydać tyle i tyle, tak? I w tym momencie dostawałam w kilka sekund kilka wiadomości, kto pierwszy, ten lepszy, biorę, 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 tak? Więc to było fajne i tylko, że tu był wykształcony też, wyedukowany, bo wykształcenie swoją drogą, ale jakby wyedukowany klient i on doskonale wiedział, czego potrzebuje, na co zwracamy uwagę. My wcześniej już też współpracowaliśmy, więc ja też wiedziałam, na jakie parametry nieruchomościowe i prawne i z samą nieruchomością muszę zwrócić uwagę, więc takie sprzedaże były i dalej są na rynku i to są fajne transakcje, bo szybkie. Natomiast dzisiaj do stołu nieruchomościowego dosiedli klienci, którzy do tej pory nawet nie marzyli o własnym mieszkaniu. I to są klienci, którzy nie mają takiej wiedzy, nie wiedzą, od czego zacząć, nie wiedzą, gdzie szukać nieruchomości, nie wiedzą, jakie dokumenty poprosić, jakie czytać dokumenty, bo wiesz, ja widzę ze swojej perspektywy, jakby nieraz klienci do mnie dzwonią i mówią, czy może mi pani wysłać do tego mieszkania księgę wieczystą? I to jest okej, księga jest jawna, więc jakby ten numer nie jest jakiś ukryty, zawsze można to poprosić. I w księdze mamy praktycznie całą historię nieruchomości, to jest taka kartoteka nieruchomości, więc tam możemy sobie sprawdzić, kto jest właścicielem, czy nie ma zadłużeń, nie ma jakichś wzmianek dotyczących jakichś roszczeń i tego typu rzeczy. Tylko że większość, i wiemy, że to jest online, czyli bezpłatnie możemy tą księgę sobie sprawdzić. Tylko większość osób, jak zaczyna sprawdzać tą księgę, to wchodzi w zupełny odpis nieruchomości, gdzie widzi całą historię od króla świeczka i w tym momencie robią się wielkie oczy.
Wszystko.
Po pierwsze, jak to czytać, po drugie, okazuje się, że ta nieruchomość jest niesamowicie zadłużona, a prawda jest taka, że na tym szarym tle to wszystko już było, jest nieaktualne, więc trzeba wchodzić w aktualną księgę wieczystą i te aktualne rzeczy sprawdzać. I ja jakby przekazując tą księgę, ten numer księgi swoim klientom, zawsze też mówię, na co zwrócić uwagę, też drukuję tą księgę, żeby klienci wiedzieli, widzieli, bo większość klientów nie wie. Większość klientów, która do nas przychodzi i kupuje po raz pierwszy nieruchomość, to jest klient, który najczęściej coś przeczytał w internecie, ale nie za dużo i wie, że trzeba sprawdzić księgę wieczystą. Ale umówmy się, ja jak w 2008 roku przyszłam do nieruchomości i ktoś mi powiedział, że ja mam sprawdzać księgę wieczystą, to ja sprawdzałam na zasadzie, czy ona jest.
Jest. Dokładnie.
Ale jak się ją czyta?
Ale stąd się biorą wszystkie wątpliwości ludzi, którzy boją się kupować spółdzielczego własnościowego prawa do lokalu bez księgi wieczystej, bo dla nich ten brak księgi wieczystej to jest, paraliżuje ich dosłownie.
Tak.
Może z tego to rzeczywiście wynikać.
Bo wszyscy mówimy o tej księdze wieczystej. Trzeba sprawdzić księgę wieczystą, a tu jej nie ma.
A tu nie ma.
To już w ogóle kosmos. Ale generalnie i jakby to jest normalne, jakby nie to, że mówię to w perspektywie śmiania się z kogoś, bo jakby ja mówię to na własnym przykładzie. Ja wcześniej, jak nie miałam styczności z nieruchomościami, no to jest normalne, no w szkole nas tego nie uczą, nikt nas nie uczy, jak mamy czytać księgi wieczyste, a jednak każdy z nas chciałby tą nieruchomość kupić, tak? To są podstawowe rzeczy i No, w dobie internetu pewnie można się tego nauczyć w internecie i popatrzeć, ale jak to przychodzi, że to trzeba zrobić samemu, to te ręce się trzęsą, więc jakby to jest nasza rola też jako pośrednika, żeby temu klientowi to wszystko wytłumaczyć, pokazać krok po kroku, tak, żeby ten klient czuł się zaopiekowany na każdym etapie zakupu.
Tak, tym bardziej, że przy zakupie nieruchomości czeka na nas wiele pułapek, nie tylko ewentualnie prawne, jeżeli chodzi o księgę wieczystą, ale też pod kątem technicznym, pod kątem sprawdzenia transakcji całej, wyboru dobrego notariusza, bo umówmy się, notariusz raczej nic złego zrobić nie powinien. Jest to zawód
Zaufania publicznego.
zaufania publicznego, który raczej krzywdy nam nie wyrządzi, mimo jakichś panujących w internecie nieprawdziwych opinii, teorii. Natomiast notariusz może albo się postarać, albo się nie postarać. Bo też panuje mylne przekonanie, że notariusz, ja nie potrzebuję pośrednika, bo notariusz mi wszystko sprawdzi. Nie no, przyniosę notariuszowi, notariusz zobaczy, że są wszystkie dokumenty i tyle. Notariusz nie będzie kopał i nie będzie sprawdzał, czy rzeczywiście wszystkie dokumenty są w porządku, czy na przykład nie powie nam bardzo często, że kupując spółdzielcze własnościowe prawo bez księgi, o którym już mówiliśmy, trzeba wszystkie dokumenty od zarania dziejów. Jeżeli nie zakładamy księgi, no to dobra, jest podstawa nabycia, dziękuję.
Zależy, który dział. Nie we wszystkich działach.
A teraz już we wszystkich.
Nie, nie we wszystkich. Ostatnio zakładaliśmy i księgę.
W którym dziale, tak z ciekawości?
No nie będę mówić, ale bez żadnych protekcji.
<laughs>
Po prostu złożyliśmy dokumenty i ta księga została założona. Wiesz, no w Warszawie i nie tylko w Warszawie, w większości miast polskich mamy sytuację, że nieruchomości są jeszcze sprzed wojny, tak?
Wow, no to...
Więc nie wszystkie dokumenty mamy, nie jesteśmy w stanie odtworzyć pewnych dokumentów. Więc jakby tak.
No tak, tym bardziej, że niektóre spółdzielnie są przedwojenne.
No teraz niedawno miałam taką nieruchomość z 29 roku, a dokumenty dopiero mieliśmy gdzieś tak w granicach 40 lat, tak? Więc sąd założył księgę wieczystą.
No to fajna ciekawostka.
Także no, ale to też jest praca z dobrym, nie pośrednikiem, oczywiście ja tu jako w roli pośrednika występowałam, ale z dobrym notariuszem, bo jakby notariusz nam przygotował komplet i powiedział, co musimy przygotować, jak musimy wniosek opisać i jakie dokumenty przedstawić, żeby sąd nam to uwzględnił i tą księgę założył, więc jakby tutaj wybór notariusza, ja akurat trochę będę za notariuszami, bo ja przez te 15 lat nie spotkałam złego notariusza i muszę naprawdę przyznać tutaj, wystawić laurkę notariuszom i faktycznie mam tak naprawdę kilku, z którymi współpracuję od lat, bardzo ścisłą mam współpracę, kieruję do nich wszystkich swoich klientów, dlatego że czuję się tam bezpiecznie, ja jako pośrednik i duże bezpieczeństwo otrzymują moi klienci, a bezpieczeństwo polega na tym, że notariusz jest wymagający i wymaga ode mnie dokumentów, które muszą być przy akcie i one są sprawdzane wcześniej, więc nawet jeżeli coś w tych dokumentach jest nie tak, to zawsze dostaję instrukcję, co ja muszę pomóc klientowi, pomóc wyprostować, sprawdzić i to jest fajne i naprawdę no nie chciałabym się tu wypowiadać za notariuszy, Ale ta rola notariusza jest bardzo ważna przy tej transakcji i tak jak w mieście Warszawa tych notariuszy jest dużo. No ja jakby się tutaj posługuję tą Warszawą, bo na tym rynku pracuję. Natomiast w dużych miastach jest łatwiej, bo tych notariuszy jest po prostu dużo. Możemy sobie wybrać takiego, który nam się podoba, który jest dla nas miły, który się do nas uśmiecha, który ma dla nas czas. W małych miejscowościach, pochodzę z małej miejscowości, więc wiem, jak to wygląda. Jest jeden notariusz na ileś tam miejscowości dookoła i tak naprawdę nie zawsze ten notariusz jest dostępny, tak? Bo ma ileś tam aktów i jakby, no wiecie, bycie jedynym na wsi, czy tam w małej miejscowości, powoduje, że to królestwo jest nasze i co my powiemy, to jest święte.
Monopol.
I nie, no jakby też nie chciałabym obrazić notariuszy z małych miejscowości, bo pewnie nie każdy, ale faktycznie jest tak, że trzeba na to uważać i pamiętać o tym, że ten notariusz jest dla nas. My mu płacimy oczywiście tą taksę notarialną, ale tak jak wspomniałeś, jest to zawód zaufania publicznego, więc notariusz, jeżeli do niego pójdziemy, to on ma taki obowiązek nam wytłumaczyć tą transakcję, tak? I faktycznie, jeżeli do niego pójdziemy z dokumentami, no to musi nam tam przeanalizować ten stan prawny nieruchomości i wskazać, co możemy kupić, a czego nie powinniśmy kupować, nie?
Tak, znaczy uściślając, mi chodziło o to, że możemy iść do notariusza dobrego albo bardzo dobrego. Nie, też nie ujmuję notariuszom, bo też nigdy nie trafiłem na jakiegoś oszusta czy kogoś, kto wykazał się złą wolą, tylko po prostu może być notariusz, który idzie po najmniejszej linii oporu, a może być taki, który rzeczywiście, tak jak mówisz, jest bardzo wymagający, bardzo często dla jednej ze stron będzie wręcz irytujący, ale przede wszystkim będzie skuteczny i zabezpieczy dobrze transakcję.
Tak. To już jak jesteśmy przy notariuszach i w ogóle przy zakupie nieruchomości, to mogę taką rzecz powiedzieć ku przestrodze chyba oglądającym i też taką naukę i dla pośredników, i dla klientów, przede wszystkim kupujących, to zwracam uwagę na taką rzecz, która się w ostatnim czasie dosyć często dzieje i wynika ona głównie z popandemicznych czasów, czyli po prostu z braku, z powodu pracy zdalnej, z powodu małej ilości osób w bankach, w działach wieczystoksięgowych. O co chodzi? Chodzi o to, że możemy dzisiaj kupić nieruchomość, która jest na rynku nieruchomości dostępna w sprzedaży i jest to nieruchomość, która powiedzmy jest rok, 2 lata, nawet 3 na rynku już, jako z rynku pierwotnego weszła w ręce prywatne i teraz jest sprzedawana powtórnie. Czyli ktoś kupił od dewelopera nieruchomość i teraz ją sprzedaje, pomieszkał tam 2 lata, albo kupił inwestycyjnie, przytrzymał, zrobił remont i po roku, dwóch sprzedaje. I teraz co się dzieje? Ta osoba kupiła nieruchomość na kredyt hipoteczny. Ale kupując na kredyt hipoteczny u dewelopera, kredyt jest wypłacany przed przeniesieniem własności.
Więc wiele notariuszy w akcie notarialnym przenoszących własność pisze sformułowanie, czy tam formułuje różnie, ale generalnie pisze, że cena za zakup została zapłacona w całości. Kropka. Nie ma słowa o tym, że cena czy kwota, pieniądze wynikały z kredytu hipotecznego. I teraz w akcie notarialnym nie mamy słowa o tym, że ten klient kupujący, który dzisiaj nam sprzedaje nieruchomość, kupił w kredycie. Klient kupujący teoretycznie ma obowiązek złożyć do sądu wieczystoksięgowego wniosek o wpisanie w dziale czwartym hipoteki, ale z jakichś powodów tego nie robi. Na przykład, i to wcale nie jest złośliwe, po prostu zapomni, nie wie, że ma to zrobić. No, notariusz go nie poinformował, bo notariusz sam nie wiedział, że to było z kredytu. W banku mu mówili, ale ten kredyt został uruchomiony rok temu, więc on już nawet nie pamięta tego, że to powinien zrobić. W bankach powinni to pilnować i powinni zmuszać tego klienta, żeby on to zrobił jak najszybciej, tak?
Czasem zmuszają przez dodatkową marżę.
No właśnie, chciałam to powiedzieć, że klienci płacą wtedy więcej za ten kredyt, ale się okazuje, że dla niektórych to też nie jest jakiś wielki problem. I teraz co się dzieje? Nieruchomość trafia na rynek i nieruchomość teoretycznie jest czysta, niczym nie zadłużona, bo w księdze wieczystej nie ma wzmianki o tym, że tam był kredyt. W akcie notarialnym nie ma wzmianki o tym, że tam był kredyt. I możemy kupić nieruchomość, która była zadłużona kredytem. Możemy liczyć na to, że ktoś będzie uczciwy i jak dostanie te pieniądze, ten kredyt spłaci. I tutaj też jest ważne, naprawdę ja bardzo często z racji tego, że sprzedając nieruchomości często od dewelopera i później te nieruchomości do mnie z powrotem trafiają, bo poprzez relacje z tymi klientami i jakby taką utrzymywanie tych relacji i taką kompetencję w obsłudze, to ci klienci do mnie wracają. I miałam kilka razy taką sytuację, że ja po prostu wiem, że ci ludzie kupili z kredytu, a nikt od nas nie wymaga zaświadczenia z banku o wysokości tego kredytu. Mówię, proszę Państwa, czy Państwo w tym roku spłaciliście ten kredyt? Ten kredyt nadal jest? No tak, my mamy ten kredyt hipoteczny. Ci ludzie wcale nie mają w intencji kogokolwiek oszukać, po prostu ten kredyt w ogóle nie widnieje w dokumentach.
No tak, tylko jeżeli kupujący kupi i nie będzie wzmianki do momentu zakupu i podpisania u notariusza,
Ale bank kiedyś się tam wpisze.
no niekoniecznie, bo to jest rękojmia wiary publicznej ksiąg wieczystych. Jeżeli nie ma tego wpisanego w księgę do momentu, kiedy zostanie tak naprawdę zakupiona ta nieruchomość, to teoretycznie kupującego to nie obchodzi. Sprzedający powinien spłacać.
Różnie jest to, no właśnie nie do końca. Powinien spłacać, ale jak bank się upomni, a nieruchomości nie ma, no wiadomo, ten sprzedający ma wtedy duży problem, bo ani nieruchomości, ani pieniędzy. Nie miałam sytuacji, żeby to nie zostało spłacone, bo faktycznie z każdą osobą, z którą współpracowałam, to była na tyle uczciwa, że jakby od razu albo mówiła o tym, że taka sytuacja jest, albo ja dopytywałam i się okazywało, że taka sytuacja jest. Ale teraz pytanie, jak kupujemy sami nieruchomość i nie kupujemy z pośrednikiem, który wie, że o to trzeba zapytać, to pytamy czy nie?
W 99% pewnie nie.
Większość klientów nawet nie wie o tym, że warto o to zapytać, że jak kupujemy z tej drugiej ręki, czyli jak najpierw była nieruchomość od dewelopera z rynku pierwotnego kupiona i później ta osoba sprzedaje, to jakby tutaj podsuwam taki pomysł, żeby jeszcze o to pytać, bo ludzie naprawdę nie są źli, ludzie z reguły są dobrzy i jeżeli się ich zapytamy, czy kupowali w kredycie, to oni powiedzą, że tak, my tą nieruchomość kupiliśmy w kredycie, tak? Czy macie to Państwo wpisane w księgę wieczystą, bo nie widziałam?
Ups.
Ups. Tak, więc to, no, jak pytaję się o anegdotki, to takich anegdotek z rynku jest dużo. Sytuacji, na których się ciągle człowiek uczy i jakby wyciąga wnioski, co dalej. I teraz my wiemy, że o to trzeba pytać. Pytanie, czy klient kupujący wie i czy klient kupujący to sprawdza, nie?
No tak, poza tym nawet jeżeli dla kupującego nie będzie to problemem finansowym w przyszłości, no to po co te nerwy? Po co wyjaśnianie, przerzucanie się pismami do prawników?
No tak, oczywiście. Znaczy, kupujemy nieruchomość po to, żeby w niej żyć, układać sobie życie, spełniać swoje realizacje jakieś życiowe, marzenia i tak dalej. I te nieruchomości mają być naszym azylem. My mamy się w nich czuć bezpiecznie, a nie mają być problemem, które stwarzają nam kolejne problemy. Więc tak powinniśmy sprzedawać nieruchomości z taką intencją, żeby one były czyste od początku do końca i żeby klient czuł się w nich po prostu dobrze.
Super. Chyba tą wspaniałą myślą zakończymy wywiad, który strzelił, jakby trwał minutę naprawdę, ale już chyba widzów nie będziemy dłużej przeciągać. Także bardzo Ci dziękujemy i jeżeli będą jakiekolwiek komentarze, to na pewno na nie odpowiemy.
Jak będą komentarze, to na pewno będę je śledziła. Piszcie tylko tam ładne te komentarze, bo ja tam będę zerkać, więc jak ktoś mi tam napisze, że mam duże zmarszczki, to cię znajdę.
Tak.
<laughs> Nie no, żartuję.
A kontakt do Natalii zostawiamy w opisie materiału, także uwaga, uwaga. <laughs> Bardzo dziękujemy raz jeszcze, Natalio.
Dziękuję również.
Do zobaczenia, cześć.